Witam na kanale Pukwej. Dzisiaj gramy w Beam N G Drive i coś zrobimy, żeby nas zaczęła policja gonić i zaczniemy uciekać przed policją. Jedziemy sobie ogólnie na mapce pustyni, tak powiem. Teraz tutaj musimy znaleźć jakąś policję najpierw. O, może tutaj przyspieszymy. O, dobra, zaczęli, zaczęli nas gonić. Teraz już uciekamy. Dobra, pojedziemy na tamten most. Czekamy. Dobra. Już nas gonią wszystkie policje, które są chyba tutaj na tej mapie. Może dzisiaj też jakiś inny film wrzucę. A to zobaczymy. A, no i chyba przegramy. No. No i co? Nie uciekniemy, nie? No. Spróbujemy drugi, drugi raz, ale innym autem. <clears throat> Zobaczymy, jakie auto sobie wybierzemy. Albo ja nie patrzę, ja nie patrzę, zobaczymy, jakie auto wybiorę. Te? No dobra, jak mi nie będzie... Albo nie, bo to mi zacina niekiedy. Jak próbuję to kliknąć, to inne. Okej, teraz tutaj. O te! No, zobaczymy, jak się jeździ takim autem. Dobra. O, one jakieś sportowe. Fajnie, dobra. Aha. Super. Teraz będziemy się ślizgać i na pewno uciekniemy przed policją. Na pewno. No przecież one się ślizga, no. One się ślizga jak się... O, gonią nas. Ajajajajaj. Dobra, lecimy, lecimy dalej. No już za, coraz lepiej nam idzie. Więc chwilę się gdzieś wbije. Drugi raz.
No to jeszcze raz spróbujemy jechać. Jedziemy. A nie, inne auto przecież zawsze wybieraliśmy. To te, tym razem co wybierzemy sobie. Dobra, nie patrzę. No, albo nie. Okej, zobaczymy, jak się jeździ. Może, może nie będziemy robić żadnego wykroczenia, tylko ja się boję, uciekaj. Goni mnie, dobra. To wszystkie auta będą mnie gonić. Więc spróbujemy też uciec. Dobra, uciekamy przed wszystkimi ludźmi, którzy są na tej mapie. Znaczy, botami, którzy są na tej mapie. Co tu się dzieje? No, nie no. Właśnie nie, no dobra. Już nie będę zmieniał auto, próbuję... Albo nie, zmienię auto na ciężarówkę. Na ciężarówkę spróbujemy. Zobaczymy, czy ciężarówką... Gdzie jest? No już się we mnie wbijają, no co za... Nie. Uciekamy. Uciekamy ciężarówką. No nie. No czemu on się tak zaczepił? Chyba ciężarówką to nie był dobry pomysł uciekać. Dobra, pomogę sobie trochę. Teraz zaczniemy uciekać. Od nowa tak naprawdę. Znaczy nie, dobra, już tam. Myślałem, że się zaczepił. Uciekamy ciężarówką. Ale się wbił! Śmiertelny wypadek. Drugi. Zobaczymy, jak się wbili. Na pewno śmiertelne są wszystkie opony. A ten tu się wbił. Dobra, jedziemy drugi, następny raz, drugi, następny. Skończę tak na siedmiu minutach. Pierwsza minuta. Musimy następny raz, dlatego że po prostu walnęliśmy tutaj dachem w stację benzynową. No teraz to już w ogóle gdzie on mi wjechał. Jak się pchają, no.
Dobra, uciekamy. No co jest? Oponę mi tamten zepsuł. Kolejny raz. siedem trzydzieści skończę. siedem minut trzydzieści sekund. No ludzie, no dajcie mi chociaż wyjechać z tej stacji, no. Dobra, na czołówkę już lecimy. Nie ma, nie ma, nie ma się patyczkować. Lecimy dalej. Nie patyczkujemy się z nimi. Dobra, na czołówkę. Nie! Ale typ się wbił. No, dosyć mocno. Co jest? Co ja zrobiłem? O Boże, po czasie tutaj. Dobra, to skończymy pięćdziesiąt. <laughs> Dobra, nie jest auto się jakieś. Dobra. No widzowie, subskrybujcie i lajkujcie kanał Pukwej. Pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają i subskrybują ten kanał.